Witajcie moi kochani w kolejnym dniu. Dzisiaj z wodą, bo jest między moimi kawami. I przychodzę do Was na szybko, coś tam pogadam, pokażę Wam, co kupiłam. E, byłam w Rossmannie, dosłownie po trzy rzeczy poszłam. To, że wyszłam z siatką, to już mało ważne. E, ale opowiem Wam taką historię, że e, u nas w Rossmannie ja robiłam zakupy przy tej kasie samoobsługowej. No i tam pani wykładała jakieś rzeczy na przecenach, dosłownie na przecenach towar i tam były takie bryloczki i tam do Krystiana mówię, to weź dwa, wybierz jakieś dwa bryloczki, to weźmiemy, bo były dosyć tanio. I spojrzałam się, że koło pani stało takie wielkie pudło z zabawkami. Więc śmiechem, żartem powiedziałam do pani, o jakie pani ma fajne tam rzeczy, chyba postoję i poczekam, zobaczę, co pani przecenia. A to dziewczyna taka, nie wiem, w moim wieku, trzydzieści, może ciut młodsza, no taka dla mnie młoda dziewczyna. A ona tak się spojrzała na mnie i mówi, wie pani, tam jest kolejka na dworze do sklepu czeka. Tak się popatrzyłam na nią, mówię, ale to był żart, że poczekam. Wiecie co, no po prostu, to myślę, no tak, no nie mogę sobie postać w sklepie i popatrzeć. Wiecie co, no czułam się tak, że mam w tej chwili już się zabrać stamtąd, ee, gdzie no wiadomo, że ja nie będę stała i patrzyła, co ona tam wykłada. A ta, że kolejka, no ja jak przyszłam, nie było kolejki pod sklepem, więc mogę nie wiedzieć, że jest kolejka pod sklepem. A druga sprawa, ja mogę się cofnąć do sklepu i powiedzieć, że coś zapomniałam i połazić jeszcze równie dobrze po tych półkach i pół godziny. Tak się poczułam, że mam w tej chwili wyjść i ten. No i wyszliśmy z... wyszłam z dzieciakami stamtąd i mówię, a miałam pójść do Pepco, zobaczyć, co tam ciekawego jest. No ale też była kolejka, więc sobie podarowałam, mówię, idziemy na targi do domu. I zaraz Wam pokażę, bo mi tu mąż siatkę zabrał, wszystko mam wysypane. Ups. Ale żeby nie było, na wyprzedaży zaszalałam. Poszłam po trzy rzeczy. Skończył mi się płyn do płukania, więc poszłam yy, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ścierki. Żadnych takich ścierek nie mam do kuchni. O, tamta moja żółta to jest tak tragicznie brudna, że muszę wymienić. I wzięłam sobie taką opaskę za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
No dobra, myślę, że nie najgorzej wygląda. Chciałam trochę inną, ale nie było innych. Z takim tutaj tym wiązaniem, supełkiem takim, ale nie było takich sztywnych, więc trudno. No i tak stanęłam, zaczęłam oglądać i wzięłam Lego, Lego Friends. E, taka zabawka. Ja to już kiedyś chciałam kupić i jak zobaczyłam to, myślę, matko, to naprawdę jest takie małe, nie wiedziałam. E, pewnie to zostanie schowane i na urodziny może damy chrześnicy, yy, chrześnicy Tomka, mego męża. Ona lubi Lego, więc może nie ma takiego zestawu, to akurat jej się przyda. Tu można całą kolekcję zrobić. I to było z czterdziestu na pięć złotych. Było jeszcze jedno takie. Yy, to, co mówiłam, Krystian sobie wybrał dwa takie bryloczki z Fortnite'a. One były po dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc mówię, weź i trzy nawet jak chcesz. Ale wybrał tylko takie dwa. Takie, co to jest? Jakiś, jakaś broń i jakiś diabeł. No dobra, ja się nie znam na tej grze, yy, więc nie wiem. I lama. Lama jest oczywiście, no, najmniej męska, no ale dobra. Chciał, za pięć złotych yy, była. Lama. Wojtkowi się bardzo podoba lama, więc nie wiem, czy Wojtek jej przypadkiem nie chwyci. I właśnie przy tym stoisku pani wykładała zabawki i ja bardzo chciałam zobaczyć, jakie są zabawki, bo liczyłam na to, że coś wezmę, bo Wojtek ma zaraz urodziny, ale no, poczułam się wyproszona. Ale żeby nie było, jedną rzecz wykupiłam całą. Te maszynki. Gillette Mach trzy Turbo. Mam cztery opakowania. Są cztery, są cztery. Cztery opakowania wzięłam dlatego, że ostatnio mąż mój stwierdził, że Gillette Mach trzy są tak świetne, a kiedyś nie używał ich, tylko używał yy, Bika? Chyba Bika. Yy, I co? I wiem, że ma spory zapas jeszcze, ale stwierdziłam, że to jest świetny deal, bo jedno takie opakowanie tych maszynek kosztuje pięćdziesiąt złotych. No za pięćdziesiąt złotych to w życiu nie pozwoliłam mu kupić czegoś takiego, bo ja sobie nie kupuję kosmetyka za pięćdziesiąt złotych. Żadnego kremu ani nic. Więc tym bardziej nie pozwoliłabym mu wziąć maszynki za pięćdziesiąt złotych. Ale mówię, spoko, są za pięć złotych.
Czyli yy, tak to bym zapłaciła cztery opakowania, dwie stówy, a zapłaciłam dwadzieścia złotych, więc myślę, że naprawdę super deal mi się trafił. Mąż jest zadowolony. Gdzieś to muszę schować, upchnąć i będzie czekało w kolejce do testów. Yy, dalej tak, czekajcie, bo ja muszę jedną rzecz wyłączyć, a dokładnie moje, jak to się nazywało? Yy, gotuję to mięsko. Gotuję to mięsko. Piekę białą kiełbaskę, piję wodę. Wojtka nie słychać, bo wyszedł z mężem. Spakowałam trochę ciasta dla teścia i kazałam mu to iść zanieść. Fakt faktem teść będzie u nas w poniedziałek, ale mówię sobota, niedziela, może coś będzie chciał sobie ciapnąć słodkiego. Krystian gra na Xboxie, mm, bo nie było chętnych do wyjścia na dwór, więc sobie siadł, gra, a ja zaraz, yy, nie wiem, nie wiem, muszę coś podziałać i chyba się yy, czepię wycierania kurzy, bo jednak co z tego, jak człowiek sprzątał, jak jest tak samo nakurzony jak wtorek, środę sprzątałam kuchnię. Wtorek, środa, czy poniedziałek, wtorek sprzątałam kuchnię. Wtorek, środa sprzątałam kuchnię i dzisiaj jest kupę kurzu. Więc na tych dwóch takich mam półeczkach i po prostu widziałam, że jest już kurz, więc wiecie, to jest takie sprzątanie, że a na święta trochę trzeba posprzątać. I, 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 i. I podobno pod Lidlem było bardzo dużo samochodów. Mówił, dzwonił mąż, mówi, że ty pod Lidlem to takie kolejki chyba muszą być, bo cały parking zawalony samochodami i co? Aż ludzie jeździli, szukali w okolicy, gdzie zaparkować. Więc chyba sporo osób zostawiło zakupy na ostatnią chwilę. Dobrze, że ja tylko dzisiaj poszłam po warzywa na targ, co też y, szarpnęłam się w sumie, y, idąc na targ po warzywa, bo kupiłam kilogram pomidorów, sałatę, dwa razy rzodkiewkę, jeden szczypiorek i zapłaciłam trzy dychy. Więc y, dlaczego u nas nie chodzę na targ do lokalnych? Chociaż nawet nie wiem, czy oni są lokalni, czy oni chyba przywożą z Elizówki. No dobra, na Elizówce też mamy lokalne, tak? Bo przywożą. No ale to idzie jeden pośrednik, drugi pośrednik, więc tak się marża nazbiera i powiem Wam, że... No ale dobra, pomyślałam, że dobra, na święta niech będzie, ale y, jak się nie mylę, to dwadzieścia złotych za pomidory zapłaciłam.
To by się tak mniej więcej zgadzało, dwadzieścia złotych za pomidory. No, bo to chyba takie ceny widziałam. Chciałam młode ziemniaki kupić. U jednej osoby widziałam tylko za cztery pięćdziesiąt kilogram, te wczesne. W Tesco kazałam mężowi pojechać do Tesco, ale potem doczytałam, że w Tesco były tylko do poniedziałku na promocji te wczesne. Ale w sumie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, no to pięćdziesiąt groszy różnicy tak naprawdę było na Teskowych, a tutaj na targu, więc nie wiem, jutro jest sobota. Nie wiem, kiedy wy w ogóle zobaczycie ten filmik. Ja mam tyle filmów, że ja po prostu nie wiem, mogłabym przez tydzień nie nagrywać. Przez to wyrwanie zęba i po prostu mi się to nakumulowało i tak co systematycznie codziennie puszczam. Dobra, dzisiaj nie widzieliście rano, bo nie miałam już możliwości go montowania, bo bardzo chciałam wyjść z rana na zakupy i dobrze to zrobiłam, bo byłam przed dziesiątą już w Rossmannie, a już po dziesiątej już robiły się wszędzie kolejki. Na targu swoje też ostałam w kolejce, ale pani w końcu zau... W końcu nie w końcu, ja tam nie czekałam, żeby mnie ktoś zawołał, ale yy, pani, w sumie ta dziewczyna też jest młodsza ode mnie, zobaczyła, o pani z, dziec z dziećmi, proszę na początek. No i poleciałam na początek, nie patrzyłam się w ogóle, tylko poleciałam, bo było zimno. Wojtek wrócił do domu z czerwonymi polikami i z, z lodowatymi palcami, e, dłońmi. Tak zmarzł mi na tym targu, bo staliśmy w cieniu, e, w przeciągu i ja zmarzłam, Krystian zmarzł, było strasznie zimno u nas rano. E, I więc bez problemu poleciałam naprzód, krzyknęłam, co potrzebuję i pani mi to spakowała. I super, jestem zadowolona. Ja krzyknęłam, że pomidorki bardzo ładne, bo to dla dzieci, bo moje dzieci uwielbiają pomidorki, więc muszą być ładne, czyste i w ogóle luksusowe. Dobra, ale się rozgadałam na jedenaście minut. Hmm, hmm, hmm. Ale nic, na razie kończę. W ogóle powtarzam cały czas to słowo. Zauważyłam to ostatnio i zamiast omijać to słowo wraz je wykorzystuję. Hmm. Ja muszę inne słowo sobie teraz znaleźć. E, dobra, ja wyłączam się, muszę sprawdzić, jak moja biała kiełbaska. To w Lidlu, co w którymś holu było z cielęciną. Fakt faktem cielęciny było tam mało, no ale dobra, nam to starczy. Wędlinkę robię, boczek mam, jajka mam, więc czego chcieć więcej.
Witajcie kochani w kolejnym dniu w sumie, bo nagrałam ten haul z czego? Z Rossmana. Przychodzę z resztką kawy. Chyba słaba była ta kawa. I ja już gotowa. Mamy dzisiaj Wielkanoc. Więc ja już uczesana. Postawiłam dzisiaj na e, prostowanie włosów. Trochę mi to zeszło, ale efekt jest bombowy. Ale jest wilgotno na dworze, więc nie martwię się, zaraz gdzieniegdzie wyjdą mi loki. Pomalowana również jestem. Tak. I co? I chyba będę kończyć ten film. Będzie jakiś taki krótki, mam nadzieję, że nie za krótki. Łyczek z Wami kawy, żeby było tradycyjnie. I na koniec chciałabym życzyć Wam wesołych świąt wielkanocnych. Czego jeszcze nie umiem składać życzeń. <laughs> Zdówka, zdówka. Mam nadzieję, że spędzacie w miłym gronie, bo na pewno już nikt nie patrzy tak jak w tamtym roku, że wszyscy sami w domu, tylko myślę, że w jakimś gronie spędzacie. My również niedługo ruszamy w gości do moich rodziców. Jutro ja mam gości. A Wam życzę jeszcze raz zdrówka, szczęścia, wesołych świąt, mokrego dyngusa, smacznego jajeczka, e, pysznego mazurka, babkę i czego sobie, kochani, chcecie. Zdrówka, zdrówka, zdrówka. Buziaczki dla Was wszystkich po kolei. I do zobaczenia na następnym filmie.